Opowiem Wam historię o życiu zrodzonym z marzeń. O życiu w drodze, pogoni za słońcem, pogoni za czymś pięknym, głębszym, czego nawet nie potrafię określić słowami. To właśnie kierowało nami, gdy miesiąc temu wsiedliśmy do kampervana i wyruszyliśmy z Polski w kierunku Portugalii, by rozpocząć nowy rozdział naszego życia – van life. Z tej strony Marcin i Ola. Zapraszamy Cię do naszej przygody.
I know you tried so hard. I know you've done your part. It's not fair. You did your time. It'll be alright.
Z marzeniami trzeba uważać. 2 lata temu nieśmiało zaczęliśmy zastanawiać się, co gdyby zrobić sobie przerwę od dotychczasowego, wygodnego życia i spróbować czegoś innego. Ta myśl to nasza obecna rzeczywistość, bo nie moglibyśmy spojrzeć sobie w oczy, gdybyśmy nie spróbowali życia na innych zasadach. Każdego dnia odkrywając świat, otaczając się naturą i patrząc, jak życie w drodze zmienia nas samych. Każdego dnia staramy się robić wszystko, na co dotychczas brakowało nam czasu i energii. Żyjemy aktywnie, zwiedzamy portugalskie miasteczka na rowerach, spacerujemy krawędziami niesamowitych klifów, wsłuchujemy się w szum oceanu do późnych godzin nocnych. Bo wierzymy, że właśnie na tym polega życie. Móc pozwolić sobie na proste rzeczy, które sprawiają, że kolejny przeżyty dzień jest inny od poprzedniego.
So why don't you rest for a while? I'll be by your side all the time. You will need all of your strength. We're not getting out of this one.
Van life sprawia, że jakaś część nas, o której istnieniu do tej pory nie mieliśmy pojęcia, zaczyna dawać o sobie znać. Zaskakuje nas nasza wrażliwość na piękno przyrody, gdy potrafimy bez końca wpatrywać się w fale rozbijające się o skalisty brzeg. Zadziwia nas, jak wiele uczymy się o sobie nawzajem, mimo że jesteśmy ze sobą już tyle czasu. Wzrusza nas, jak zupełnie obcy ludzie spotkani na naszej drodze wyciągają do nas pomocną dłoń, nie oczekując niczego w zamian. Doświadczyliśmy tego tylko dlatego, że pozwoliliśmy życiu zwolnić i uwolnić głowę od codziennej rutyny.
Jutro czeka za horyzontem, ale nie potrafimy dostrzec, co za sobą kryje. I świadomość tego, że choć przez jakiś czas możemy żyć bez planu, bez oczekiwania od siebie coraz więcej i więcej, bez pogoni za czymś, co w szerszym ujęciu jest przecież tak mało istotne, to daje nam poczucie wolności, które smakuje jak haust rześkiego, górskiego powietrza po długiej wędrówce na szczyt.
Look ahead, the sea is calm, and I know we've been through a lot, but just wait. Wait for better days to come and carry us like wind in our sails. Ooh, we are dreamers of the shore.
W tej podróży łapiemy momenty, w których czas zaczyna zwalniać, a my czujemy, że jesteśmy obecni w chwili całymi sobą. Po to, by kiedyś móc powiedzieć, że naprawdę przeżyliśmy życie.
We are dreamers of the shore. When we can't read the sky, we just sail with the wind that we've got. And when we're drowning in doubt, just keep on believing. We are dreamers of the shore.